Cześć, tutaj Róża z bloga ciastkożercy.pl. Dziś pokażę Wam, jak nadziewać pączki taką tylką do nadziewania. Zdradzę Wam jednak także, co zrobić, jeśli nie mamy takiej tylki. Przygotowałam sobie dzisiaj krem pistacjowy, przepis na ten krem znajdziecie u mnie na kanale, oraz pieczone pączki czekoladowe. To nic innego jak takie mięciutkie czekoladowe bułeczki. Nadziewać można oczywiście różne rzeczy. Oprócz pączków mogą być to słodkie bułeczki, rogaliki, ptysie czy eklerki. Na początku pokażę Wam, jak korzystać z tylki do nadziewania, a potem pokażę Wam, jak to zrobić, jeśli tylki nie macie. Będziemy potrzebować również worków cukierniczych. Worki sprzedawane są zazwyczaj w takich rolkach, wystarczy jeden po prostu oderwać. Zarówno tylki, worki, jak i inne akcesoria cukiernicze znajdziecie w moim sklepie Ciastkożercy. Link podepnę w opisie pod filmem. A teraz obcinamy końcówkę worka i wkładamy tylkę do środka. Zawsze lepiej na początku uciąć za mało niż za dużo. Dobrym nawykiem jest zwinięcie końcówki worka i wepchnięcie jej tutaj w tylkę. Dzięki temu krem nie będzie nam wylatywał podczas nakładania do worka. A teraz tylkę z workiem przekładam do wysokiej szklanki i wywijam brzegi worka. Zobaczcie, w ten sposób robi nam się tutaj taka dziurka, do której wygodnie możemy nałożyć krem i mamy obydwie ręce wolne. Ok, tyle na razie wystarczy. Teraz strzepuję worek, żeby pozbyć się bąbli powietrza. W ten sposób krem będzie nam się nakładał równomiernie. Jeśli jesteście początkującymi cukiernikami lub jeśli pieczecie razem z dziećmi i chcielibyście im trochę ułatwić życie, możecie w tym miejscu zagumkować sobie gumką recepturką worek i będzie nam łatwiej trzymać taki worek w rękach. Super, jesteśmy gotowi do nadziewania. Pączki możemy nadziewać od góry, od spodu, od boku. Ja będę dzisiaj nadziewać je z góry, a potem pokażę Wam, jak ukryć tę dziurkę dzięki dekoracjom. Chwytamy sobie mocno tutaj jedną ręką worek, zawijamy o palec po to, żeby nic nam nie uciekało. Wbijamy tylkę w pączka, ruszamy nieco, żeby zrobić miejsce i wyciskamy krem. Ja jeszcze obracam sobie pączka, żeby wszędzie z każdej strony miał dobrze wyciśnięty krem. I teraz pytanie, skąd wiadomo, że taki pączek lub ptyś ma wystarczająco dużo nadzienia? Wystarczy go zważyć. Można to zrobić w rękach, a można użyć wagi, czyli najpierw zważyć pustego pączka, a później zważyć pączka z nadzieniem. Jest cięższy. Wypieki najlepiej nadziewać na świeżo, już po przestudzeniu. W ten sposób świeże ciasto będzie na tyle podatne, że krem z łatwością nam się w takim pączku zmieści. Dobrą praktyką jest też zrobienie sobie miejsca na krem. Można to robić tak, jak Wam pokazałam na pierwszym pączku, tylką do nadziewania, a można to robić za pomocą patyczka. Ja tutaj mam akurat patyczek do lizaków, można użyć patyczka do szaszłyków lub patyczka do sushi. Robimy sobie dziurkę w pączku I takim okrężnym ruchem robimy miejsce na krem. W szkole cukiernictwa nasi szefowie byli bardzo wyczuleni na to, czy dajemy odpowiednio dużo kremu do wypieków, zwłaszcza do ptysiów. W ogóle uważali, że ptyś bez kremu albo z małą ilością kremu to jest prawie że oszustwo. Także to było zawsze oceniane pod koniec zajęć. No dobrze, a teraz na ostatnim pączku pokażę Wam, jak go nadziać bez tylki do nadziewania. Przełożyłam sobie tutaj krem do worka cukierniczego. Obetnę teraz końcówkę tak, żeby mieć dziurkę o średnicy mniej więcej pół centymetra. I znowu za pomocą patyczka przygotuję miejsce na krem. Końcówkę worka wkładam w dziurkę i wyciskam krem. Super. Jaka jest różnica między takim nadziewaniem pączków, a tym przy użyciu tylki? Tylka dojdzie Wam nieco głębiej, dlatego przy niektórych wypiekach jest to po prostu wygodniejsze. Jeśli szukacie innych cukierniczych inspiracji, zapraszam Was serdecznie do filmów z instrukcją, jak zrobić różyczki z masy cukrowej lub idealny drip do tortu. A teraz pora wykończyć nasze pączki tak, żeby pozbyć się tych nieestetycznych dziurek. Najpierw zbieram nadmiar kremu za pomocą łyżeczki. Krem przełożyłam sobie do worka z tylką w kształcie otwartej gwiazdki. A teraz na wierzchu wycisnę ozdobne rozetki. Teraz jeszcze odrobina pistacji na górę i nasze pączki są gotowe. No dobrze, ostatnie co pozostało nam sprawdzić to, czy szefowie z Cordon Bleu byliby z nas dzisiaj dumni, więc przekroimy jednego pączka i zobaczymy, ile jest w nim nadzienia. Najlepszy byłby tutaj nóż z ząbkami, ale jak się nie ma, co się lubi. Tylko spójrzcie, no jest idealnie. Mam nadzieję, że Wasze ptysie pączki i eklerki będą nadziane po brzegi. Dajcie znać, co jeszcze chcielibyście zobaczyć u mnie na kanale i do zobaczenia wkrótce. Cześć!